Na końcu świata to my. Uniwersyteckie Centrum Podcastów. Na końcu świata. Na końcu świata. Uniwersyteckie Centrum Podcastów. Na końcu świata. Zapraszamy.
Wiedza kołem się toczy.
Dziś będzie o moralności. No dobrze, może nie tylko, ale też. Mówiąc w skrócie, moralność to zbiór zasad określających, co jest dobre, a co jest złe. Jak mniemam, członkinie i członkowie Koła Naukowego Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży stawiają sobie niejednokrotnie to pytanie. Czy tak jest w rzeczywistości? Zaprosiłem dziś do podcastu Agnieszkę Gronostajską, Patrycję Marczak i Paulinę Kądzior, aby spróbować wyjaśnić, jak to z tą moralnością u studentów jest. Opowieści wszak krążą różne. Relacje z imprez w akademikach niejednemu uniosły resztki włosów na głowie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. No to jak jest, Patrycja, z tą moralnością?
Dostałam bardzo trudne pytanie na samym początku, więc tak, natomiast wypadałoby zaznaczyć już na samym wstępie, że to, że ktoś jest w takim kole już, albo na przykład założył takie koło, jak to ja miałam przyjemność czynić już wiele lat temu, nie wynika z czegoś takiego, że ktoś kieruje się moralnością, która jest szeroko pojęta, chciałby ją szerzyć.
No, łatwych nie będzie, pocieszę cię. Mhm.
Raczej wynika z takiego pragnienia młodych ludzi do szukania zasad w życiu. Tego, że jednak wszystkie nasze znane cywilizacje, wszystkie kultury, czy zachodnie, czy wschodnie, charakteryzowały się tym, że ludzie szukali jakichś wzorców zachowań, chcieli wiedzieć, jak mają żyć, szukali jakichś reguł, które pomogą im sprawnie przez to życie przejść. Ponieważ wszyscy się rodzimy jako ludzie wrzuceni niejako w chaos i próbujemy sobie trochę ten chaos uporządkować i się zastanawiamy, jak mamy żyć. Więc spotykamy się z różnymi teoriami. Czy żyć tak, jak to było do tej pory w cywilizacji chrześcijańskiej, czy może taki nowoczesny relatywizm jest odpowiednim wyjściem. I zdecydowanie czas studiów jest chyba takim etapem, kiedy najwięcej takich pytań sobie zadajemy. Tak też powstało to akademickie koło KSM-u, które miało być takim miejscem, gdzie będzie można sobie poszukać odpowiedzi na takie pytania, a może nawet je znaleźć.
Okej, no to już sobie wyjaśniliśmy na początek, że nie jesteście strażniczkami moralności.
Zdecydowanie nie, nie o to tutaj chodziło.
Dobrze, dobrze. Na początku spróbujmy sobie zlokalizować samo koło. Gdy ktoś chciałby się do was zapisać, to siedziby będzie gdzie szukał? Na Uniwersytecie, Agnieszka, na kampusie, czy w jakiejś salce katechetycznej któregoś z kościołów?
Głównym miejscem naszych spotkań są sale, które są umieszczone na Wydziale Nauk o Edukacji, który znajduje się na ulicy Świerkowej oczywiście.
Mhm. Mhm.
Jako że mam tę przyjemność bycia prezesem tego koła, spotkania są ustalane patrząc po prostu na termin, który pasuje wszystkim z uczestników koła. No i wtedy dogadujemy się co do dnia danego spotkania i wybieramy sobie salę, która po prostu jest w danym momencie wolna i tam się spotykamy przy herbacie, przy ciasteczku. <laughs>
Trudno uniknąć, trochę widziałem, że Patrycja się trochę skrzywiła, jak powiedziałem o tej salce katechetycznej, ale trudno odizolować słowo katolicki od kościoła, prawda?
Tak, zdecydowanie trudno. Natomiast to słowo katolickie tam jest, ponieważ stowarzyszenie ma taką formę zatwierdzoną przez władze katolickie i tak dalej.
Mhm.
To dawało dużo korzyści prawnych takiej działalności. Natomiast dlaczego akurat ta nazwa, dlaczego akurat to stowarzyszenie?
No właśnie.
No, wzięło się to stąd, że ja kiedy zaczynałam swoje studia, wyobrażałam je sobie w taki sposób, który widziałam na przykład dużo fajnych filmów na YouTubie, gdzie studenci Uniwersytetu Warszawskiego organizowali tłumne spotkania, na które zapraszali kogoś, kto im właśnie mówi jakieś prawdy objawione lub nieobjawione, takie, które były bardzo odkrywcze, czasami wzruszające.
Pod dyskusję.
Tak, było tam dużo dyskusji, dużo ciekawych, inspirujących spotkań.
Mhm.
I ja tak sobie właśnie wyobraziłam, że moje studia też tak będą wyglądały, że to nie będzie tylko zgłębianie takiej typowej wiedzy podręcznikowej, ale będzie też takie miejsce wymiany myśli i poglądów.
No to czyli wyobrażałaś sobie to tak, jak studia powinny wyglądać.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
<laughs>
Natomiast nie znalazłam wcześniej takiego miejsca na uniwersytecie.
Mhm.
Stąd, skoro widziałam, że w Polsce coś takiego funkcjonowało i właśnie takie koła jak te, które tutaj założyliśmy, organizowało takie ciekawe spotkania, na które ja bardzo chciałabym chodzić. Bardzo chciałam słuchać takich ciekawych osób, które przychodzą i mówią nam o jakichś niezwykłych sprawach, takich dość poruszających, inspirujących. Więc zrodził się pomysł, żeby coś takiego założyć. Skoro tam funkcjonowało i właśnie takie koła tworzyły takie świetne inicjatywy, uznałam, że może to też jest pomysł na Białystok.
No i okazał się być takim pomysłem, tak?
Tak, myślę, że to się udało.
Ja już jak gdyby próbując zamknąć ten temat jak gdyby kościelny w tej całej naszej rozmowie, Paulina, nie masz wrażenia, że trochę wchodzicie w kompetencje duszpasterstwa akademickiego?
Nie uważam, żebyśmy wchodzili, jednak no wiadomo, osoby chodzące do koła może i mają właśnie jakby takie podłoże katolickie i właśnie pochodzą z takich rodzin, ale nie jest to głównym aspektem naszego koła.
Mhm.
Skupiamy się, jak właśnie Patrycja mówi, konferencje nie polegają tylko na zapraszaniu osób duchownych, ale również osób jakby po prostu będących w świecie naukowym.
I prezentującym właśnie określony ten poziom moralny, tak? O którym nie...
Niekoniecznie.
A, może by...
Różny poziom moralny, różne poglądy.
Mhm, mhm.
Właśnie Taka idea przyświecała tym wszystkim inicjatywom organizowanym przez koło od samego początku, w których ja jeszcze lata temu uczestniczyłam, żeby właśnie były to konferencje interdyscyplinarne, żeby było tam dużo ludzi, wiele poglądów, wiele różnych dziedzin nauki i żeby na każde zagadnienie, które jest poruszane w tych konferencjach, patrzeć tak wielopłaszczyznowo, tak z każdej różnej strony, z różnych dziedzin nauki i poglądów.
A nie boicie się takiej trochę takiej łatki, która będzie was stygmatyzować, jeśli chodzi o właśnie połączenie koła naukowego z wiarą, tak? No bo to są dwie rzeczy, nauka i wiara, to są to dwie <laughs> rzeczy, które teoretycznie się wykluczają.
Po pierwsze, to się nie wykluczają, a raczej powinny iść razem tym samym torem, powinny się uzupełniać.
Powinny się uzupełniać.
<laughs> Także to jest jedna z tych najważniejszych rzeczy. Faktycznie taka łatka jest, ale z jednej strony też uważam,
Ja wam, przepraszam, powiem wam jeszcze taką dykteryjkę, <laughs> bo jak dzisiaj podzieliłem się ze znajomym, że będę rozmawiał z przedstawicielem koła katolickiego na uniwersytecie, to nagle szeroko mu się oczy otworzyły i mówi, a żeby do takiego koła wstąpić, to co, to trzeba śluby czystości <laughs> złożyć, czy trzeba akt chrztu dostarczyć?
nie, zdecydowanie nie trzeba, uprzedzamy, że nie trzeba, także można być spokojnym.
Czyli ktokolwiek, kto zainteresuje się jak gdyby tym, o czym mówicie, tak, zgłębianiem tematów, dyskusjami na palące problemy, które dotyczą ludzi studiujących, ale w ogóle generalnie ludzi młodych, to w ciemno do was mogą.
Oczywiście, że tak. <laughs>
Bardzo fajnie by było, bo też będzie taka wymiana poglądów, też takie zróżnicowanie, więc bardzo chętnie przyjmiemy.
No właśnie, nie boicie się, Paulina, takiej dyskusji, nie? Że na sali ktoś powie, co wy tam wiecie, to Kościół to jest B, cacy to jest
Właśnie
Dyskusje są właśnie najważniejsze i najlepszą częścią.
impreza.
taka dyskusja bardzo pozytywnie wpłynie, no bo jednak możemy wymienić to nasze poglądy i jakby pomyśleć o tym i zrozumieć naszą stronę, poznać rozmówcę.
Mhm.
Moim zdaniem bardzo dobry pomysł.
Mhm.
Jeżeli ja mogę tak tylko uzupełnić, to faktycznie trzeba przyznać, tak jest, łatka takiego określenia katolickie jest dość tak pejoratywnie nacechowana, na pewno negatywnie, jest taki wydźwięk, my sobie z tego zdajemy sprawę, ale z drugiej strony
Znaczy szczególnie ostatnio, jeżeli się te wszystkie afery dziejące wokół Kościoła katolickiego, czy ostatnia wypowiedź samego papieża odnośnie wojny na Ukrainie, no nie są to rzeczy budujące wizerunek katolika.
dokładnie. Dokładnie, ale z drugiej strony też jednak ta cywilizacja chrześcijańska ma dorobek 2000 lat. Jest tam wiele wartościowych rzeczy, dlatego takie całkowite odżegnywanie się od tego, przekreślanie, unikanie tego określenia też uważamy, że nie jest wcale mądre ani roztropne.
No nie jest, nie, absolutnie nie jest to i nie powinno być przede wszystkim obraźliwe dla nikogo. Dlatego pytam, jak odnajdujecie się właśnie we własnym środowisku, jak wy to odbieracie, bo to was bezpośrednio to dotyczy, prawda?
To ja chciałabym powiedzieć, że właśnie też mówiłam znajomym, że należę do takiego koła i ze strony znajomych to zostało właśnie też tak, zaskoczeni byli, co, jesteś w takim kole, to pewnie co, modlicie się, no bo katolickie to właśnie ta łatka.
Aha. Tak. Mhm. No właśnie.
A ja mówię nie, że to jest powiązane z tym oczywiście, ale jednak bardzo się odnajduję i bardzo się cieszę, że jestem w tym kole i działam, ale no łatka jest i będzie, więc nie mamy na to wpływu.
Czyli robicie swoje. Agnieszka, ty srogim prezesem jesteś?
To myślę, że na to pytanie to powinna Paulina odpowiedzieć <laughs> jako członkini, też mój zastępca, wiceprezes. To Paulina, jakim ja jestem prezesem? Jestem srogim?
Oczywiście, że nie.
Ja myślałem, że chociaż tutaj się zaczepię.
Jest...
<laughs> Nie udało się.
<laughs> Nie udało się. Dobra, ale nie drżałaś trochę po przejęciu schedy?
Tak, ja przejęłam obowiązki prezesa w październiku, tak naprawdę. I to było jedno z pierwszych moich spotkań tak naprawdę w tym kole, z takiego uczestniczenia w tym kole. Więc zostałam trochę rzucona na głęboką wodę, że tak powiem.
Mhm.
Aczkolwiek jestem bardzo zadowolona i bardzo optymistycznie patrzę na przyszłość i na działalność tego koła. Cieszę się, że też mogłam poznać Patrycję, bo będzie, myślę, że dla mnie dużym wsparciem w tej działalności, mimo że już jest, <laughs>
A ja już to widzę, to nie ma innej możliwości.
Okej, dziękuję.
mimo że już bezpośrednio członkiem nie jest, ale sympatykiem na pewno wielkim.
Aha, dobry duch koła.
<laughs> Więc tak, dokładnie tak.
No tak wyszło. No ja byłam tą osobą, która zakładała te koło, stąd też wiem trochę może więcej niż dziewczyny, które dopiero teraz dołączyły. Natomiast dzieli nas kilka lat różnicy, więc to naturalne.
8 lat temu założyłaś, tak?
To już tak dawno było.
Dobrze policzyłem? Dobrze chyba, nie?
Być może. Byłam na pierwszym roku studiów, kiedy jakieś pierwsze działania w tym kierunku.
2014 rok, tak?
Tak, no a teraz już jestem 3 lata po studiach, po skończeniu aplikacji, więc już <laughs> dość dawno temu.
Mhm. Okej. Rozmawiamy na razie nie o działalności koła, tylko rozmawiamy tak bardzo ogólnie, a przecież wasze działania są jakieś takie konkretne, wymierzone w określone akcje, macie jakiś plan. Agnieszka.
Oczywiście, że mamy plan. To może już tak trochę wybiegnę w przyszłość.
Znaczy, może najpierw cofnij się w przeszłość i powiedz, co żeście do tej pory tak...
Ale do tego zaraz nawiążę.
A, no dobra.
<laughs> Takim właśnie wydarzeniem, które chcemy zorganizować w niedalekiej przyszłości, czyli w październiku, jest wydarzenie, które zostało zapoczątkowane jeszcze przez Patrycję i członków wtedy obecnych w kole.
<laughs> Mhm.
I było na przykład to tak zwana rewolucja, ewolucja, tak? Dobrze mówię, Patrycja?
To taki wspólny, to ja właśnie przeczytałem też taki wspólny tytuł, pod którym kryły się kolejne jak gdyby etapy tego wydarzenia.
Tak, dokładnie. To był taki cykl konferencji, rewolucja, ewolucja. TR było specjalnie brane w nawias po to, żeby stworzyć taki trochę dualizm i możliwość wielu interpretacji tego słowa.
Mhm. Czyli to, co zakładacie, żeby było dużo mówione wokół, tak?
Tak, dokładnie, dokładnie.
Tego wszystkiego. Okej, fajne.
Także to był taki cykl konferencji, które same w sobie zakładały, że będą konferencjami interdyscyplinarnymi, tak jak to już powiedziałam na samym początku, że było dużo różnych dziedzin, dużo różnych spojrzeń, a też takim pośrednim celem tej całej interdyscyplinarności było właśnie to, żeby trafiać do studentów, ponieważ mamy wiele takich konferencji naukowych, które de facto trafiają tylko do jakiejś kadry naukowej i do niej są kierowane.
Mhm. No nie mów mi, że koło naukowe zajmowało się sprawami studenckimi.
Między innymi oczywiście.
<laughs> Nie, okej, sobie tak dworuję trochę, ale oczywiście, że no przecież tak to rozumiem, że wszystkie wasze działania skierowane są do ludzi, którzy są zbliżeni wam wiekiem i nawet, no już może nie tyle zainteresowaniami, co przeżywaniem pewnych rzeczy, prawda?
<laughs> Oczywiście.
Tak, raczej do takich, którzy są na takim podobnym etapie życia. Też sobie zadają pytania, jak żyć, co jest mądre, co jest dobre, co jest właściwe.
No właśnie. Mhm. Tak, tak. Poszukujących odpowiedzi. No więc jakie te zdarzenia, ewolucje, rewolucje miały miejsce?
No właśnie, no to jedno na przykład było rewolucja narzeczeństwa, była rewolucja ojcostwa, macierzyństwa. To są też rzeczy, które jednak nas w przyszłości będą dotyczyć, a niektórych nawet już dotyczą jako studentów.
Już jestem sympatykiem takich dyskusji, naprawdę. I czekam z niecierpliwością na ten październik, bo tam będziemy o czym gadali?
O rewolucji małżeństwa.
O, dużo mógłbym na ten temat powiedzieć.
I tutaj tak właśnie, <laughs> tak jak właśnie w tych konferencjach organizowanych w przeszłości, tutaj też zaprosimy osoby, które gdzieś specjalizują się w różnych dziedzinach nauki, na przykład teologa, socjologa, historyka, też postaramy się psychologa zaprosić. Mamy nadzieję, że wszystkie osoby, które zaprosimy, pozytywnie odpowiedzą na nasze zaproszenie. I później po takiej krótkiej konferencji każdego z prelegentów odbędzie się debata i wówczas każda osoba będzie mogła bronić swojego stanowiska.
Aha. Czy w trakcie takich spotkań odbywają się te debaty tak niewymuszenie? Znaczy w sensie, że rzeczywiście ludzi zaczyna to napędzać, zaczynają się buzować i ta dyskusja staje się żywa, staje się zaciekła momentami.
Polecamy, żeby obejrzeć filmy z naszych konferencji, które są żywym świadectwem tego, jak to tam wyglądało.
O! A filmy są na YouTubie na pewno.
Tak, filmy są na YouTubie, wręcz muszę powiedzieć, że były kręcone w jakości HD, także ogląda się bardzo przyjemnie, więc polecam w tym miejscu.
O, to będziemy... To wszyscy słuchacze, którzy będą zainteresowani tym, na pewno rewolucję, ewolucję, jak wpiszą do wyszukiwarki tego serwisu, to na pewno odnajdą. Dziewczyny, a powiedzcie wy mi taką rzecz, a jak wy to sobie godzicie działalność w takim kole, jak ty godziłaś kiedyś, ze sprawami prywatnymi? Chłopak, opiekę nad siostrą, no różne rzeczy.
Chłopaka można zabrać ze sobą na takie spotkanie.
No, i spróbowałby nie pójść.
To nawet bardzo wskazane.
<laughs> Nie, serio pytam. Jest to wszystko do pogodzenia? To rozumiem to jako działania takie, które absolutnie nie absorbują na tyle, żeby rezygnować z czegoś.
Uważam, że jak najbardziej do pogodzenia, nawet gdyby tego w naszym studenckim życiu nie było, to byłoby ono zdecydowanie uboższe. Uważam, że działalność w kołach naukowych to jest czymś, co każdy student powinien przeżyć, zobaczyć, doświadczyć na własnej skórze, ponieważ tam się uczymy najwięcej. Jeżeli chodzi o czas, owszem, organizacja konferencji jest takim czasem bardzo intensywnym, ponieważ nasz opiekun, pan doktor Łukasz Kalisz, on dba o to, żeby wszystko było na najwyższym poziomie, największa profesjonalizacja działalności, to jest właśnie jego szkoła.
Panie doktorze, ale słodzą, ale słodzą. <laughs>
Sama prawda.
Jest właśnie dokładnie, natomiast jeżeli, tak jak pytaliśmy na początku, czy Agnieszka jest wymagającym prezesem, to trzeba wspomnieć, że pan doktor jest wymagającym opiekunem. Dba o to, żeby ten poziom naszej konferencji był jak na najwyższym poziomie. Tam właśnie z racji tej łatki, tego słowa katolickie, nie ma miejsca na żadną chałturę, więc bardzo to dbamy, żeby to było na naprawdę najwyższym poziomie, takim organizacyjnym i merytorycznym.
Mhm. Szczerze powiem, że wpraszam się na konferencję październikową i mam nadzieję, że jeszcze przed nią spotkamy się i porozmawiamy.
Zapraszamy.
Kiedy będzie, szczegóły zdradzimy, nagramy sobie na ten temat jeszcze podcast. Może zaprosimy pana doktora. Niechby...
Ja myślę, że pan doktor bardzo chętnie będzie uczestniczył w takim nagraniu.
O, no dobrze, dobrze. Słuchajcie, w naszym podcaście nigdy jeszcze w takim stopniu jak dzisiaj nie poruszałem spraw związanych czy z duchowością, czy z moralnością. Akademickie Koło Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży okazuje się być miejscem dla wszystkich, którzy będąc chrześcijanami pielęgnują i wprowadzają w życie kanony ich religii. To prawda?
Tak przynajmniej powinno być.
Tak powinno być. Okej. Kierując się miłością i dobrocią, starają się dawać przykład.
Oczywiście, że tak.
No i dobrze, jak żyć godnie i sprawiedliwie. Pozostaje życzyć kołowiczom niezachwianej wiary i mocy ducha, aby potrafili sprostać różnym pokusom i złu, którego w otaczającym nas świecie niestety nie brakuje. Agnieszka Gronostajska, Patrycja Marczak i Paulina Kądzior były gościniami podcastu Wiedza kołem się toczy. Bardzo wam dziękuję.
Bardzo dziękujemy.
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 Wiedza kołem się toczy.
Na końcu świata to my. Uniwersyteckie Centrum Podcastów. Na końcu świata. Na końcu świata. Uniwersyteckie Centrum Podcastów. Na końcu świata. Zapraszamy.